Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gier przeglądarkowych. Dzisiaj pogramy sobie w Cookie Clickera. Jak sama nazwa wskazuje, Cookie Clicker to polega na tym, żeby wciskać tutaj to wielgachne ciastko, a o jakichś tam dalszych sekretach bądź sensie tej gry dowie, dowiecie się za chwilę, ponieważ kiedy wciskamy w to jakże wielgachne ciastko, możemy sobie kupić tutaj pewne rzeczy. Na przykład możemy sobie kupić kursor, który powoduje, że raz na dziesięć sekund się wciska automatycznie, tak? Czyli że teraz nie wciskam i raz na dziesięć sekund y, będzie jedno wciśnięcie, tak? Czyli chyba będziemy mieli dziewiętnaście tutaj w tym miejscu. O, mam teraz dziewiętnaście, mogę kupić sobie drugi kursor i wciskamy dalej. E, celem kupienia sobie, nie wiem, drugiego ulepszenia, ale można nazwać tutaj te rzeczy z boku ulepszeniem, czyli to będzie babcia, e, która będzie nam piekła ciastka. Nie mam pojęcia za ile jest, to jest za stówkę, to tak dość drogo, no ale to znaczy, że babcia dużo będzie nas ciastek piekła. I tutaj mamy coś takiego, co się nazywa e, cookies per second, wiecie po angielsku. E, to oznacza, ile ciasteczek nam przybywa na daną, na jedną sekundę, czyli na sekundę nam przypływa siedemdziesiąt tych ciasteczka, czyli to jest dość mało jak na razie. Wciskając dalej możemy sobie kupić kursor, co moim zdaniem jest trochę bez sensu, ale kupujemy sobie kursor. Wciskając dalej, tak, wciskając to ciastko, kupmy sobie drugą babcię, która pomoże nam robić nasze ciastka, ponieważ zatrudniamy ją w fabryce ciastkowej, ciasteczkowej, cokolwiek jak to się odmienia, chyba dobrze to mówiłem. I yy, ta babcia będzie nam pomogła, tutaj wiecie, to wszystkie ciasto ugniatać tam. Yy, bo na razie to mamy takie, takie domowe tutaj przedsięwzięcie, przedsięwzięcie, tak to się chyba mówi. Yy, I po prostu tam jesteśmy w kuchni, no i ta babcia swoim wałkiem tam pac, pac, pac i to ciastko robi, te ciastka, tak. Na razie jest mało tych ciastek, bo dwie babcie, tylko jedno ciastko przez sekundę. A nie, to dużo. Ciastko przez sekundę to jest bardzo dużo. Tak pomyślcie sobie, żeby tak ugnieść te ciastko. Dobra, mniejsza. Już tutaj filozofia się zaczyna. E, możemy sobie kupić coś trzeciego, nie mam pojęcia co to jest jeszcze. Ponieważ ta gra przeszła tutaj widoczną aktualizację, jeżeli ktoś grał w nią wcześniej i sobie pograć, to teraz e, wydaje mi się, że teraz jest trochę ciekawsze. Tutaj mamy jakieś serduszka, nie wiem, to pewnie jeszcze po walentynkach, które były dwa tygodnie temu. No ale pewnie tak, mamy tutaj farmę, teraz nam się pokazało, na której będziemy hodować nasze ciastka jak rośliny. No ponieważ to jest gra, tutaj można robić wszystko, możemy hodować nasze ciastka, możemy, nie wiem, robić kupę i też będą ciastka z tej kupy. Ale to taka moja tutaj mała dygresja. Zbier yy, zbierzmy. Zbierzmy na naszą fabrykę, farmę, fabryka jest kolejna. Yy, pięćset ciastek to jest dość dużo, chociaż za farmę, farmę pomyślcie, że teraz pieczycie pięćset ciastek i dostajecie, dostajecie farmę. Tutaj ulepszę sobie kursor. Co mi to da?
O, czterysta sobie zbiorę. To będzie dobre, bo będę miał wtedy dwa, dwa ciastka za kliknięcie. Patrzcie, bo jak teraz wciskam, no nie, to mam takie plus jeden, czyli tylko jedno ciastko za kliknięcie, a jak to na to zbiorę, o, świetnie, to wtedy będę miał dwa ciastka za kliknięcie, teraz mam plus dwa, co mi daje po prostu, że szybciej te ciastka będę wbijał. Tutaj ogólnie y, przydałaby się wam myszka, która wciska tak naprawdę sama, bo wtedy nie, nie musielibyście wciskać tego dużego ciastka. Y, Ta gra jest o tyle dobra, że można sobie w nią grać tak w ten sposób, że po prostu wchodzicie na nią, tutaj nie trzeba się logować, tutaj nie trzeba nic robić, tutaj macie też jakieś achievement, tam czyli te osiągnięcia. Nie trzeba się na nią, na nią tutaj logować, wchodzicie, no i tam sobie wciskacie ciastko, możecie równie dobrze przejść na jakąś inną kartę, obejrzeć sobie coś gdziekolwiek, e, pooglądać coś e, ciekawszego i potem przejść znowu do ciastek, coś sobie kupić, na przykład taką farmę. Ale z racji tego, że chcę, żeby materiał był w miarę zwięzły, to ja tutaj nie będę robił za dużych przerw, mam nadzieję, że mikrofon jako tako słychać, czy nie, że nie mikrofon słychać, tylko że mnie słychać, bo mikrofon nagrywa dźwięk, a go nie słychać, tak? Bo on jest, wiecie, taki przedmiot, więc trochę niemy. Ech, no. Okej, teraz dążymy do, nie mam pojęcia, co jest kolejne. Farmę mamy. Farma, czyli po farmie jest fabryka, bo tutaj mamy taki kontur tej fabryki i tutaj w tym miejscu mamy teraz sześć i prawie sześć, ponad sześć i pół ciastka na sekundę, to jest, wydaje mi się, dobry wynik. Zbierzmy sobie na jeszcze jedną farmę, która chyba nam daje pięć ciastek, a więc tak naprawdę tej babci już się w tym momencie nie opłaca kupować, bo one tymi swoimi wałkami to mało, mało co robią. Natomiast tak weźmiemy widły i będziemy grabić. Widłami się nie grabi, widły są od siana, ale, ale mniejsza. E, ogólnie ciastka, jak widać, szybciej rosną niż się je robi, a więc lepiej po prostu e, posadzić trochę tych ciastek. Tak bierzemy tutaj sobie takiego, o, taką, taką czekoladę, sadzimy sobie w ziemi i tak wiecie, dwa trzy dni wyrasta takie bardzo fajne ciastko, przez co możemy po prostu zainwestować w jakieś inne rzeczy. Nie wiem, czy słyszycie, jak właśnie ostro tutaj a, wciskam w tą myszkę. Wciskam konkretnie tutaj myszkę, zaplątałem się. Jak sobie wciskam w myszkę, no to jakoś dziwnie brzmi, wciskać myszkę. Wciskam klawisz myszki, no może jakoś ten klawisz. Przycisk, nie mam pojęcia, dobra, nieważne. Teraz mam czternaście ciastek na sekundę, widzicie, jak tutaj możecie zauważyć, jak tutaj teraz tak leci strasznie szybko, jak jeszcze ja tutaj pomogę, to już w ogóle. czternaście i pół ciastka, ponad czternaście sześćdziesiąt ciastka na sekundę, to jest naprawdę dużo. E, także zbierzmy sobie na fabrykę, już teraz jest w naszym zasięgu, albo po prostu nie wiem czemu to widać, czemu tak jest, nie wiem, nie mam pojęcia. Czemu na przykład tego nie widać, a to teraz już widać, chociaż tego nie mam, tego nie wiem. Może po prostu, że jestem już blisko tego, czy coś takiego. E, zbierzmy sobie na fabrykę. W fabryce będzie o wiele lepiej, bo tam już wiecie, te maszyny, które tam wszystkie ciastka klepią, układają, sortują, cokolwiek, wszystko z nimi robią. I przez to będziemy mogli zainwestować dalej. Mm.
Klik, klik. Cookie Clicker, no. To jest bardzo trafna nazwa naprawdę, bo ta, ta gra polega na tym, żeby wciskać to ciastko, nie, to ciastko, żeby wciskać cokolwiek. I po prostu mamy tutaj wersję, tutaj widzicie, nawet mamy wersję, to już nie jest pierwsza wersja, już jest po jakichś tam update'ach. E, zawsze to jest jednak lepiej niż przed update'ami, tak? Tutaj mamy sponsored links. Oczywiście mamy tutaj magiczne programy, które uniemożliwiają wyświetlanie takich kup, e, reklam i tak dalej, dzięki czemu możemy się tutaj lepiej bawić i nie martwić się, że potem będę promował jakieś gówna. Bo wiecie, w tych reklamach zawsze są jakieś takie M M O, ale to nie jest takie fajne M M O, tylko jest jakieś gówno przeglądarkowe, także e, wiecie o co chodzi. czternaście ciastek, ciekawe ile da nam e, fabryka, możemy sobie poczytać. Co się nie da, tutaj się da, o. Produkcja dwunastu ciastek przez sekundę, a to są dwa ciastka przez sekundę, więc porównajcie sobie, to się kompletnie tych babci nie opłaca. No może na początek się opłaca, ale potem już zupełnie się nie opłaca tych babci tutaj, e, tutaj kupować, także słuchajcie, wciskamy dalej. Tutaj widzimy jakieś w ogóle super ulepszenia, mamy na przykład kota za dziewięć milion, miliard, bilion chyba to, za dziewięć bilionów. Ja w tych dużych liczbach to nigdy dobry nie byłem, a z YouTube'a aż tak nie przychodzi, dlatego po prostu się na tym aż tak nie znam. Co tu pisze? I like you, I can't... Kind chyba pisze, jest napisane, nie mam pojęcia. Wciskamy w to ciastko i teraz mamy <gasps> coś super, coś zrobiłem i teraz mamy sto ciastek na sekundę. Wiecie jak to teraz nawala? O kurcze, ale super. Bo wiecie, bo teraz to jest takie w ogóle takie, mm, rozumiecie, wciskam tam, prawda, tą całą serduszko i teraz po prostu ktoś zaczyna mnie kochać i dlatego ja lepiej mi się ciastka produkują, rozumiecie, tutaj teraz kupiłem sobie kolejną fabrykę, naprawdę ciastka zaczynają strasznie szybko nawalać, dwieście ciastek na sekundę. O kurka, kupmy sobie teraz kopalnię. To jest, wiecie, jak węgiel, jak mamy węgiel na Śląsku, tak samo tutaj. Bierzemy nasz kilof, jak w Minecrafcie i idziemy kopać. Ale chyba tutaj się czas już kończy. O kurczę, to jest chyba czas tego super bonusu, a więc zbierzmy szybko dziesięć tysięcy. O kurczę, tak? No i słuchajcie, zbierzmy dziesięć tysięcy na kopalnię. W kopalni jest to wiele lepiej, wiecie, bierzemy kilof, jak już mówiłem w Minecrafcie, najlepiej diaksowy. Yy, naj, najwięcej czasu, naj, najdłużej będzie się nim kopało, naj... No nie, nie popsuje się tak szybko, jak się psują jakieś tam inne narzędzia w tym Minecrafcie. Ma, mamy już to, mamy już fabrykę, teraz mamy już pięćset, pół tysiąca ciastka na sekundę. Ojej, czy wy to rozumiecie? Pół tysiąca na sekundę. Czy jeszcze uda, to jeszcze teraz zrobię sobie ten dziesięć tysięcy już chyba się nie uda. No i teraz już mój bonus mija. I, i koniec. Mamy siedemdziesiąt ciastek, a nie pół tysiąca. Słabo. Ale może jeszcze raz ktoś się będzie się we mnie zakocha, po prostu wtedy będziemy mieli więcej tych ciastek. Zbieramy na kolejną fabrykę, potem bierzemy sobie na to. To jest teraz, wiecie, taki, nie wiadomo do końca co to jest, bo to jest taki element zaskoczenia, że <gasps> co to jest, tak? Wiecie, o co chodzi. Teraz mi trochę już odwala, ale to wiecie, zawsze tak jest. Mamy już tutaj jedną kopalnię, w której moi górnicy, właśnie, bo chyba muszę zatrudniać górników, nie? Bo tak się zresztą nie wydaje, na przykład w tych fabrykach też muszę jakieś, w fabrykach też muszę mieć jakichś pracowników. Słuchajcie, zbieramy te jedenaście tysięcy i pół. Strasznie, strasznie wolno to idzie. Bardzo wolno to idzie. Mam nadzieję, że teraz już będę miał... Nie mam pojęcia, ile to daje ciastek na sekundę. Sprawdźmy. czterdzieści to jest bardzo mało, ale już będę miał stówkę. I teraz patrzę, mam sto na sekundę. Jest dobrze. Dobijmy do tego. To jest też naprawdę bardzo dużo tych takich różnych ulepszeń, czy tych takich rzeczy, z których mogę pozyskiwać ciastka, ale dobijmy tylko do tego, bo no to już zaczyna się robić powoli nużące dla mnie, jak wydaje mi się też dla was. To wbijamy do tego. Wciskając to dziwne ciastko, trzeba to robić jak najszybciej, żeby uzyskać jak najwięcej ciasteczek. Moja myszka pewnie nie przeżyje. Ten mouse coś tam robi. cztery. To miałem ile? Dwa? Czy ile miałem? Nie mam pojęcia. Kilo. Mówiłem, że bierzemy kilo. Tutaj mam żelazny, ale gdybyśmy mieli już diamentowy, to naprawdę byłoby o wiele lepiej. Słuchajcie, nie mam pojęcia, ile to kosztuje, bo chyba się nawet nie zbliżyłem do tego czegoś. Mam sześć tysięcy, nie wiem, czy to ma sens, bo jak to kosztuje trzynaście tysięcy, pewnie to kosztuje z pięćdziesiąt tysięcy. No ale wbijmy do tego. Albo najwyżej walniemy sobie dwie szybkie cięcia, jak już będzie, dowiem się, co to jest, bo to na razie przypomina mi jakiś, nie wiem, rakietę, statek, coś takiego. Przynajmniej tak to kojarzę z po poprzednich części tej gry, wersji tej gry, tak, przed tymi wszystkimi update'ami. O, tak, shipment, czyli to jest jakiś statek, coś takiego. Yy, dalej mamy, nie mam pojęcia, co to jest, ale dalej chyba jest jakieś laboratorium. Yy, z tego co czterdzieści tysięcy, no to jeszcze trzydzieści tysięcy, to jeszcze dużo. Tak. Yy. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie takie szybkie cięcie, yy, aż już yy, uzyskam te ciastka, yy, aby, aby kupić statek. Tutaj widzę, widzimy jakieś komentarze. Tam, I can smell your rotten cookies. Czyli, że mm, czuję twoje upieczone ciasteczka. Naprawdę tutaj możemy się też do, nauczyć angielskiego, na przykład tutaj people Nie wiem, Cookie Farm suspect of employing uncleared elderly workforce. Czyli to znaczy, że potrzebujemy farmerów w wolnym tłumaczeniu, tak? W slangu angielskim oczywiście. Na przykład tutaj mamy, co jeszcze tutaj mogę przetłumaczyć, bo ogólnie mój angielski jest dobry, ja się tam dokształcam z tych angielskich, także jestem, wiecie, w stanie bez problemu sobie tutaj coś, coś przetłumaczyć. Nie, oczywiście żartuję, oczywiście tutaj żartuję. Wciskamy te ciastka tak szybko, jak się tylko da. Mamy już dwadzieścia tysięcy. Prawie. I w tym momencie już mamy dwadzieścia tysięcy, a więc słuchajcie, widzimy się, jak będziemy mieli czterdzieści tysięcy, żeby to już nie przedłużać. No, także bąkal jeszcze walnąłem ustami bąkala na pożegnanie. Nie mam pojęcia, jak to zrobić, żeby to szybko jakoś w miarę leciało. Co, czekaj, nie ma jakichś kodów do tej gry? Nie mam pojęcia. O, tutaj mamy na przykład adblocka. To się też przydaje czasem, nie? Śmieszny jest ten programik, który powoduje, że reklamy nam tak nie, nie dupią. O, o sorry. dwadzieścia pięć tysięcy, ale tak to wolno idzie. Jeszcze zostało piętnaście tysięcy. Na serio, wolno idzie. Ojej, no kupiłbym sobie, sobie za to dużo tych fabryk, ale nie fabryk, kopalni, ale to... Hmm. Cookie Clicker może być tak czasami nudny. Ale czasem też taki, wiecie, odprężający, nie? Przychodzicie sobie po pracy, wchodzicie w internety, odpalacie Cookie Clickera. No i już, luz, no nie? Tam już wtedy możecie sobie ogarnąć wasz biznes ciasteczkowy. Zostało mi osiem tysięcy, no to już chwila dosłownie. Ale to zobaczymy się, jak już to osiem tysięcy wbije. Okej, już dzieli nas tylko pół tysiąca ciasteczek od naszego statku. Jesteśmy teraz w stanie polecieć w kosmos i tam nie mam pojęcia z Księżyca, Marsa, czegokolwiek jesteśmy w stanie zbierać nasze ciasteczka. Mówiłem, tutaj to jest Alien Planet, jak to się mówi po angielsku. Stówka ciasteczek to jest naprawdę dobrze, tutaj gra się nam zapisuje. Słuchajcie, to by było na tyle. Gra będzie, link do gry będzie w opisie filmu, jeżeli ktoś chciałby się zrelaksować po pracy. Natomiast tak, gra, gra jest w miarę spoko, można się tutaj fajnie przy niej pobawić, można sobie tutaj, znaczy to nie jest jakaś tutaj, wiecie, taka gra akcji, wiadomo, to jest taka gra bardziej na siedzenie, na tutaj lekkie zamulanie. O kurczę. I co się stało?
A, siedem. Nie, no i tutaj możemy, mamy też bonusy jakieś tam, prawda? Tutaj mamy jakieś dziwne kształty tych ciasteczek pokazane. Słuchajcie, to by było na tyle. Do zobaczenia, cześć.